No właśnie, bo ja mam wrażenie, że gdy słyszy się twoje nazwisko, to od razu kojarzymy to właśnie z uśmiechem. Kultowy program, myślę, że każdy go pamięta, prowadzony przez twojego tatę. Jak ty go wspominasz i czy w ogóle go oglądałaś i czy brakuje takich programów teraz w telewizji?
Teraz takie programy raczej nie ma szans. Wszyscy mamy YouTube i inne platformy, żeby sami to oglądać i sami to robić. A rzeczywiście tata był takim prekursorem YouTube'a, <laughs> można by powiedzieć. Więc zawsze to było bardzo przyjemne, zawsze oglądaliśmy w domu te filmy. To też przez to w nas powodowało, że kombinowaliśmy, jak nagrać jakieś śmieszne filmy i wszystkie wypadki losowe na rodzinnych wydarzeniach raczej budziły śmiech niż zgrozę, że o nie, ciocia się przewróciła.
A jaki twój tata był na co dzień? Bo my kojarzymy go tylko i wyłącznie z uśmiechem, ale czy zdarzały się sytuacje, kiedy na przykład potrafił tupnąć nogą w stosunku do ciebie?
Mój tata nie tupie nogą, nigdy. Mój tata zawsze mówi, rób co chcesz, ja ci dobrze radzę. To jest jego zawsze dobra rada i jest przy tym uroczy, przyjemny i jednak zawsze stara się być rozjemcą. Jeśli już ktoś tupie nogą, to bardziej mama, a tata raczej jest pogodny i taki przytulacki.
Ale jednak wiesz, ta popularność telewizyjna, szczególnie w tamtych czasach, no bo nie było właśnie YouTube'a i internet nie był tak powszechny, no na pewno twój tata był niesamowicie rozpoznawalny. Czy to na przykład pomagało, czy szkodziło tobie jako młodej osobie?
No, muszę przyznać, że dla młodej osoby, która próbuje sama stanowić o sobie, to to było piekło. Musieliśmy zawsze jeździć na wakacje z tatą za granicę, ponieważ nie dało się przejść żadnym deptakiem. Dojście na plażę czy do jakiejkolwiek smażalni nie wchodziło w grę, bo cały czas był oblepiany. Oczywiście z wielką radością i krzykiem: Panie Tadeuszu, Panie Tadeuszu, ale no niestety to było bardzo, bardzo trudne i bardzo często się słyszało. Ja bardzo często słyszałam, a ty jesteś córką tego Drozdy. I już miałam taka, czyli pozamiatane. Już tutaj sama nie mogę za bardzo coś znieść. Ale prawdę mówiąc, dzięki temu też bardzo silnie trzymałam się sama siebie przez te wszystkie lata. Tata zawsze też bardzo wspierał indywidualność, więc była to może ciężka lekcja, surowa, ale bardzo przydatna na dorosłe życie.